Jesteśmy na proteście w Sochocinie, na rondzie. Tutaj rozmawiamy z panem, który już nie prowadzi gospodarstwa, tak? Jest emerytem, tak?
Tak, już od roku już oddałem.
Ale dlaczego pan mimo to uczestniczy w tym proteście?
No dlatego popieram tych młodych, co tutaj strajkują przeciwko temu całemu bałaganowi, co się w Polsce robi. No i ktoś musi zaprotestować, nie?
Mhm.
I dlatego tu jestem.
Ale to co przeciwko niskim cenom, czy przeciwko Zielonemu Ładowi, przeciwko ugórowaniu gruntów, jak pan to widzi?
Niska opłacalność produkcji to jest jedno, a ten Zielony Ład to już całkiem jest nierealna rzecz w naszych warunkach.
Mhm.
A ugorowanie, no to tam przy moim gospodarstwie to paręnaście hektarów, to taki wielki problem by nie był, nie?
Mhm.
Ale tak samo na co to komu potrzeba. Każdy hektar musi dać coś z tego, a jak będzie leżał, to nic nie da, nie?
Mhm.
A widzę, że dużo młodych tu się zjechało i dlatego ich popieram, bo ja jak mówię, już biorę emeryturę i na razie tam jakoś żył, ale to się...
Mhm. Mhm. Ale chciałby pan, żeby te gospodarstwa w Polsce jednak funkcjonowały, tak?
No jasne, no chciałbym, no przecież synowi dałem, to chcę, żeby jakoś...
Aha. Syn też jest na proteście, tak, czy nie?
Nie, nie ma, bo syn pracuje.
Aha. Mhm. Ale zamierza, rozumiem, tutaj rozwijać gospodarstwo, tak? Się utrzymywać.
No jakoś trzeba to ciągnąć, nie?
Mhm. Mhm.
Moi rodzice mieli, dziadki, ja, syn.
Aha.
No to trzeba to, a nie zostawić na pastwę losu.
A dokąd rolnicy będą protestować? No bo rząd jednak jakieś tam ustępstwa czyni, tak? Unia Europejska ustępstwa czyni.
Moim zdaniem nie trzeba się poddawać i protestować do końca, bo jak tylko rząd by się zobaczył, że my się trochę wahamy, to już po nas.
Mhm.
Nie ma innej opcji, tylko trzeba do końca,
Ale do końca to znaczy co? Do osiągnięcia czego?
do odrzucenia tego Zielonego Ładu całego, wprowadzenia opłacalności produkcji.
Mhm.
Teraz odwoziłem pszenżyto, to 60 parę złotych za 100 kilo, no to jaka to jest cena?
Mhm.
To na słabszych ziemiach to nie pokrywa nawet.
Nie pokrywa, tak?
Nie, no bo to tam 3 tony z hektara, a gdzie kombaj, a gdzie cała obróbka.
No tak, bo sochocińskie ziemie to zbyt urodzajne nie są.
To jest tak jak u mnie, to jest piąta klasa, trochę szóstej, trochę czwartej, a reszta to co to.
Mhm. Mhm.
Na dobrych ziemiach, jak ktoś ma pszenicę, to tam może, ale też i dzisiaj byłem na targu, to pszenicę 80 zł, co na targu za siewną pszenicę. To jest, w zeszłym roku sprzedawałem tam po 120 chyba była.
Mhm. No to jest różnica.
No, to jest różnica. Trochę tamten rząd trochę dał dopłat jeszcze było do tego, to coś tam było, nie?
Mhm. Mhm.
A teraz nie widzę za wesoło.
Mhm.
To jeszcze dobrze, że jak jest rolnik tak samodzielny, a jak któryś na kredycie, to ja nie wiem, jak on wyjdzie z tego. Przy dzisiejszych cenach.
No tak. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.